Banknot 100 zł sprzedany za 700 i za 600 zł kolejno na aukcji czerwcowej. Zapraszam na film. Cześć, witajcie. Wczoraj na licytacjach dwa solidy, dwa razy same siódemeczki. Solid, tak zwany banknot o jednakowych cyfrach. Bardzo poszukiwany. Była to pierwsza emisja 1994, co spowodowało kwotą 700 i 600 zł w czerwcu 2021. Moim zdaniem te banknoty na jesień, w zimie sprzedałyby się dużo drożej, ponad 1000 zł. No ale tak to właśnie wygląda w wakacje, że ceny troszkę spadają, jest mniej zainteresowanych, mniej licytujących i idzie coś wylicytować teoretycznie taniej. Banknot z obiegu, który mógłbyś mieć wydany w sklepie, bo te osoby prawdopodobnie posiadały te banknoty z obiegu, bo tam było, nie pisało UNC, tylko to były banknoty jak na zdjęciu, czyli prawdopodobieństwo też jest, że taki banknocik dostaniecie w sklepie. Oglądać cyfry, poszukiwane numery, tak jak powiedziałem, solid, same jednakowe cyfry, bądź serie pierwsze AA i najniższe numery, jakby tutaj były, na przykład tu byście mieli zamiast FJ AA i pierwsze 5 cyfr to by były zera, to ten banknot też stanowiłby bardzo dużą wartość. Stan banknotu jest bardzo ważny. Jeżeli by to był jakiś numer właśnie taki rzadki, <clears throat> to nawet ten banknot jakby był trochę zniszczony obiegiem, to też byłby w cenie. Natomiast na licytacjach, jak sprawdzałem radary, jakieś takie same, na przykład 3 szóstki, 4 szóstki, w ogóle nikt nie licytował, nie sprzedało się to, nie było zainteresowanych, nie było chętnych. Poszukiwane banknoty jak najbardziej solidy, radary, ale jakieś takie wyjątkowe. No i najniższe numery, same zera z przodu, pierwsze serie AA, pierwsze emisje. Banknot, który widzicie przed sobą, to jest tylko nominał, nie ma w nim nic specjalnego, oprócz tego, że jest to piękny nominał 100 zł. A fajne numery banknotów przechowujecie w albumach firmy snumizmatyka. Link do sklepu poniżej, 10% zniżki na kod zakapior 2021, wielokrotnego użytku do końca roku. Takie albumiki bądź takie duże, później to sobie oglądacie, przechowujecie i kolekcjonujecie. Tak to wygląda. Przepiękny albumik w formie segregatora. Ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!